Siemaneczko w dwudziestej dziewiątej części Let's Play Painkiller Hell and Damnation. Lecimy z kolejnym poziomem. Ostatnio gierka nas zaskoczyła tym, znaczy przedostatnio w zasadzie, e, że zmieniła, zmieniła widok. I mamy perspektywy z górę, z góry, z górę, tak, z górę, z góry, co w sumie dość, spo, w dość, w dość dużym stopniu zm-, y, zmienia odczuwanie, e, feeling gry. I powiem wam, że nawet takie same poziomy, które już ograliśmy, e, inaczej się w niej, w, inaczej, Jezus, dzisiaj coś się nie mogę wysłowić, masakra, po prostu niby poziom jest taki sam, ale jednocześnie też inny, nie? Inne odczucia są z gry i powiem wam, że podoba mi się to. Zobaczymy, co tym razem. Nie kojarzę kompletnie tego poziomu. E, lecimy z tematem. Tak jest. Oczywiście. Zobaczymy, co tu się święci. Dobra. Okej. Strzelba i to nam dali. Dobra, ile mamy sekretów? Um, Okej, dość niedużo. To może będzie jakiś krótszy poziom. Babel. Czy to jest z tą wieżą Babel związane coś? Jakieś nawiązanie? Nie, no kurwa. Oj. Proszę się odsunąć ode mnie. Proszę się odsunąć. Proszę się odsunąć. Proszę się odsunąć ode mnie. Dobra, nie wiem. Nie wiem, którędy iść, czy tam w prawo, czy tutaj może cisnąć do przodu. Nie wiem, aha, tu jest coś, tu jest zamknięte chyba całkowicie. Czy jest tu przejście? Nie, zamknięte jest. Sekrety, kurde, są ukryte w jakichś teleportach, dziwnych przejściach, więc warto tak wchodzić, gdzie się tylko da. Nawet sprawdzę, czy gdzieś się nie można przecisnąć. Okej. Dobra. Spokojnie. Ogniem was, ogniem, ogniem. O Jezus. Oj, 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 oj. Oj, nie, nie, nie. Już tu się troszeczkę... <laughs> Spojrzałem na swoje H P i się trochę wystraszyłem, nie? I w sumie może to i lepiej. Dobra. Wypad. Kurwa, nigdy nie lubiłem tych ogarów. Zawsze był z nimi problem. Pamiętam, zajebisty.
Tak trochę śmieszne, że jeszcze pociski do nich nie dolecą, a oni już jakby dostali obrażenia, nie? Dobra. Gdzie jest reszta frajerów? A, dobra, to chyba na tyle. Okej. Dobra. Gdzie te dusze szybko znikają, tak jakby one już były, nie? Ale jednak nie, no bo przecież ich nie było wcześniej. A bardzo szybko znikają. Okej, H P, zajebiście. Co to jest za dźwięk jakiś dziwny, nie? Przydałby mi się pancerz, kurde, nawet zajebiście by mi się przydał. Ale na razie nie, na razie nie. Eee, nie kojarzę, być może to jest jeden z tych nowych poziomów, bo go nie kojarzę. Ani trochę, nic mi się nie kojarzy. O kurwa, brawo ja. O Jezus. Ale nie, nie, nie zadało mi chyba jakichś wielkich obrażeń. To gówno. Tego... Chodź tutaj, frajerze. Dobra. Dlatego to się respiło cały czas. Aha. Okej. Znaczy... A co tam było po bokach za tymi ee, toporami? Czy tam były jakieś sekrety? Kurde. Widzę, że sporo łamigłówek takich troszeczkę tutaj dali. Kurwa. Padnij, padnij. No nie wierzę, zabiło mnie to gówno chyba. A, jakaś beczka pieruńska była. Dobra, jakąś beczkę musiałem trafić. Tych rycerzyków to mamy tam bez problemu. Dobra. O kurwa, to kamikadze jakiś kurwa był normalnie. A czy to się rozwala? O, rozwala się. O, wciul złota jest. A, bo są takie te skrzyneczki, dobra. To był jakiś sekrecik? Nie. Dziwny temat. Co tam jest do zdobycia? Złoto? Wolałbym jakieś fanciory. Chciałbym stąd wyjść. Już myślałem, że nie mogę stąd wyjść, nie? No brawo ja. Nie dość, że mam mało H P.
Dobra. Kurwa, tylko złoto jest. Aj. Dobra. Jest spieprzona. Ona nie jest taka zbyt dokładna, więc ja już mam dosyć tych toporów, zwłaszcza że tu są jeszcze pieprzone maczugi. O, przynajmniej H P mam, fajnie. Brawo, ale nie dostałem. Dobra. Jezus. Sejwuś, ukochany. Dobra, daj mi może tą broń. Co tam już lezie? A, walić to. Ja mam tryb demona zaraz. Także do pierwszej duszy czekamy. Dzień dobry. Możecie mi na, na wskoczyć. <laughs> Kurwa, się wystraszyłem, że coś z góry spadnie. Nie wiem, czy coś tutaj jeszcze czek- czeka na nas. Nie mam zielonego pojęcia. Czy coś tutaj z lewej było ciekawego do wzięcia? Amunicja. W ogóle pancerzy nie dają, co sprawia, że ten poziom jest trudniejszy niż e, zwykle. Ale dają H P. O Jezu, niepotrzebnie to drugie brałem. Za wcześnie. Stanowczo za wcześnie. Mhm. O kurwa, co to jest? A! Mi... O ty... Nie, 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 nie. Źle to rozegrałem, bardzo źle. Kurwa. Się wpakowałem, że masakra. Naprawdę. Czekaj, daj mi do podpalenia, dobra. <laughs> Kurwa. Oj, H P, zdecydowanie H P. O, oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Ogniem, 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 kurestwo. Ogniem, pewnie. Ła. Dobra. Jeszcze nic nie zasejwowałem, więc... O kurwa. Patrzcie, ile mam H P. A ja tak na jolo sobie... O kurwa, gówno widzę, poszedłem. O Jezus, którędy ja mam tu przejść? Dobra. Okej, zajebiście. Robione. To już wiem, że już myślałem, że w tym... Myślałem, trochę miałem tego czasu do nagrywania. Nagram sobie dwa odcinki, już sobie nagrałem.
Eee, dobra, może być i to. Okej. Kogo my tutaj mamy? O, przeżyłeś, jak się cieszę. Dobra, zjebie. Kolejna niespodzianka. No, zapraszam. Tak jest. No, świetnie. A, bo oni też, no tak, oni też mogą wchodzić w to. Dobra, nie mogę mieć o to pretensji. Zbierajmy. Dobra, jeszcze to nie jest koniec. Dobra. Nie mam ani jednej rakietnicy. To nie jest dobry prognostyk. O shit, zwłaszcza na tego grubasa. Dobra. Fajnie, że udało go się rozpieprzyć. Okej, darujemy sobie tą duszę. O co chodzi? Nie, może jakiś bo... Kurwa, może jakiś boss tutaj będzie. Kurwa. Dobra, czek. No, na kolejne hordy. A, dobra. Spokojnie, wycofujemy się. Duszyczka. Dobra. Jacyś jeszcze przeciwnicy? Gdzieś? Coś? Come on. Może... Kurwa, naprawdę. Tam ktoś biegnie? O, o kurwa. Cała brygada. Cała kurwa brygada Emhyra tutaj biegnie. Zafajdana. Dobra. Odpuść sobie. Pięknie. O kurwa. Kurwa, no tak, jeszcze w dodatku w połączeniu razem z tymi. Mnie tutaj napastują. Wypad. Dobra. Ej, chwila odpoczynku. Chętnie. Dobra, i amunicję do strzelby też poprosimy.
O, nie mogę tu... Dlaczego to nie chcę? Dobra, wal się. Kurwa, dziadu. Oj, dobra, wreszcie checkpoint, zajebiście. Oj, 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 oj. Oj, o kurwa. Oj, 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 oj. Dobra, przecież zapomniałem, że mam karty, więc wal się na ryj, bosie. Wal się na ryj. Nie będę cię żałował. Pewnie. Dobra, no i zajebiście. Już mamy wygrany poziomik. Jeszcze tu jacyś frajerzy idą do mnie? A tu miałem armatkę, żeby się przygotować chyba na niego, <laughs> nie? A tutaj jeszcze jacyś są. Dziady małe. No, bossa z tej perspektywy jeszcze nie oglądaliśmy. Zacnie się prezentował, zacnie. Jeszcze raz chyba mogę wykorzystać karty, nie? Chyba tak, dwa razy dopiero odpaliłem. Dobra. Pięknie. Pięknie, picobello. Tą duszę bym chciał schwytać, a nie mam tego chwytaka. No nie mam. No trudno. Tutaj nie, bo jeszcze zginę od tej armatki. Wypadł ode mnie. Ja nic od was nie chcę. Chcę tylko granaty. No oczywiście już wpadłem w to spowolnienie. A, bo ten boss by mnie pewnie cały czas gonił i te beczki by mu sporo obrażenia zadawały. Pewnie, pewnie tak, taki plan mieli. No ale ja to zrobiłem troszeczkę inaczej. Myślę, że szybciej. Nie wiem, czy coś będzie dalej, więc wolę duszę pozbierać. Jakby jeszcze coś tam przygotowali. To nie będzie nam potrzebne kołkownicy. Nie, to nie jest kołk... Nie, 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 to nie jest kołkownica. Teraz to kurwa to jeszcze nie jest koniec chyba. Chociaż cholera wie. No kurwa. Dobra. Fajnie wygląda ten system. Znaczy feeling strzelania tej broni z tej perspektywy, o. I mamy save'uś, czyli to nie jest koniec. Mimo bossa. Okej. Okej. O kurwa, teraz może być boss. Zobaczcie, co nam tutaj dali. Oh shit. Kurwa. Teraz dali mi złoty pancerz. No. Ciekawe, ciekawe.
Ale dobra. Chodźmy tu na górę. Jak ja... Aha, trzeba pewnie rozpieprzyć te. Dobra. E, te skałki pod spodem, żeby się dostać dalej. Zapewne. Mhm. Dokładnie. Okej. O, tu nowa też broń. Kurwa, tu jeszcze może być niezła rozpierducha. Ducha. No, przygotowali nas solidnie. Okej, coś już się zaczyna. Dobra. No, już spowolnienie weszło. Akurat myślę, że nie, nie mamy co panikować, bo zaraz będzie tryb demona. Także zapraszam bardzo serdecznie. Kolejne hordy przeciwników. Nie ma problemu. O, tutaj. Bardzo zapraszam. Jeszcze jakiś, kurde, zjeb z tarczą i kuszą. Dobra, skończ, skończyło mi się rumakowanie. Uj, uj, uj. Dobra. Nie ma co kozaczyć, skoro mamy kartę, a raczej to już będzie finalne. Jeszcze takie wielkie starcie po bossie dali, kurwa. Trudnawy poziom. Ogólnie poziomy chyba tak mi się wydaje, że zwiększyły swoją trudność w tych D L C-kach. Na pewno jest odczuwalna różnica względem kampanii. To jest na pewno. Co my tutaj mamy? Tu jest jakiś jeszcze zjeb. Wypad. Amunicja, spoko, ale zostaniemy przy strzelbie. Tu coś jest? Nie. Tutaj? Come on. Dobra. O. Tutaj gdzieś mi pokazuje. O Jezus. Jeszcze całkiem sporo ich tutaj. Dobra. Ogniem, ogniem, ogniem ich. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No, kolejna fala.
Fajnie, że padli. Nie fajnie, że idą następni. Ogniem, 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 ogniem. Ogniem ich, ogniem. Pewnie. No, nie, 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 kolego. Pięknie. Wypad. Dobra, zajebiście. Tu jeszcze gdzieś po lewej się ostaliście? Gdzie? Tu się biedaczek ostał. O kurwa. Wypad. Kurwa, jak mnie zmasakrował. Dobra. Dawaj swoją czerwoną duszę podłą. Come on. Niam. No kurwa, następny. Pod te beczki, no mógłbym go, ale po co, jak już padł? Eee, może rozwalmy to. Co my tutaj mamy? Nie. O kurwa, nie wiem, czy nie zjebałem teraz. To wró- wróciło, dobra. E, dlaczego? Dobra, bo chcę najpierw tu na dół zejść. Dobrze się nie, nie zgliczowała gra. A mamy saving. Nie chciałbym tego po momentu powtarzać, tego etapu. Co tam jest na dole? To musi być jakaś znajdźka. No nie, nie ma opcji, że nie. No oczywiście. Hm. Kurwa. O Jezus, kurwa, ile H P straciłem. Czy się opłaciło? Ciężko stwierdzić. Zależy, jak stąd wyjdziemy. Co tam? Tam coś lata takiego? Kurwa, to jakiś gigant się kręci. Nie wiem, czy to coś mu zrobiło. Nie mam pojęcia. Okej, nie możemy sterować tymi armatami. Kurwa. Dobra. Zajebiście. Pozbierajmy to ścierwo. Pozbierajmy ile się da. Dziękuję.
Dobra, mamy kolejny checkpoint. Aha, tylko teraz tutaj z tyłu nic nie ma. Okej, zajebiście. Toporki. Dawno ich nie było. Dobra, gdzie to jest? Kolejne toporki. Gdzie jest? Jest... Kurwa. Sejwik. Nie wiem, po prostu na jolo. No nie rozkminiałem. Może tak trzeba było przejść. Pewnie tak. Trudno. No świetnie. Jak tak dalej będę robił, to daleko nie zajadę. Mhm. Dobra, trudno. Przeżyjemy to. Mamy zapas H P. Okej. A, kurwa, myślałem, że rakietnicę mam ustawioną. Mordę. Dobra, nie jest źle. Dobra. Żyjemy. Żyjemy i mamy się całkiem nieźle. Wypad, grubasku. Dobra, ktoś tutaj jeszcze do mnie ciśnie. Mamy chyba święty spokój. Tak. O nie, nie, nie. Jeszcze ich całkiem widzę sporo. Wypad. O kurwa, respią się. O shit. Oj, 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 oj. Więcej was matka nie miała. No kurwa, oczywiście. Aj, już musiałem oczywiście dotknąć. Dobra. Mamy ten upragniony dźwięk, mamy. Walić te dusze ciśniemy tu jak najszybciej. Come on. Kurwa. Oj, zdecydowanie dłuższy poziom niż myślałem i osiągnięcie wpadło. Ciężkawy poziom, ale pff, piękne statystyki, naprawdę. Dobra. Ale na dzisiaj to tyle, także trzymajcie się i... I, i... Na razie. Chyba że jeszcze zobaczymy, co tam mamy. Następ, następny poziom. Czy nam coś powie? Niekoniecznie. Dobra, na razie.